Jeżeli chodzi o młodych, no cóż, my proponujemy to, co tutaj Państwu przed chwilą mówiłem. My proponujemy możliwość awansu. No, wiem, że tu żeśmy się nie do końca popisali, czy nawet w ogóle się nie popisali, ale także jednak te możliwe do zdobycia mieszkania. No, my daliśmy już takie przywileje, jak na przykład brak podatku P I T do dwudziestego szóstego roku życia. I proponujemy także coś, co warto, jak sądzę, młodzieży zaproponować, to znaczy no, taki model życia, gdzie jakby no, takie przyjemności, które dotarły w, do Polski masowo w ostatnich dziesięcioleciach, jak na przykład narkotyki, będą miały znacznie mniejsze znaczenie niż w tej chwili. Ja w żadnym razie nie twierdzę, że wszyscy czy większość młodych ludzi zażywa narkotyki, no ale to jest dzisiaj problem. To samo oczywiście dotyczy alkoholu. To nie chodzi o to, żeby nie pić w ogóle, no bo to jest życzenie, które musiałbym, powiedzmy sobie, nieszczerze składać. <laughs> Ale, ale no mówię szczególnie o swojej młodości, bo nie, nie dzisiaj. No. <laughs> Ale, ale w każdym razie na pewno z tym też trzeba ostrożnie. Natomiast no, oferta kultu-, w sferze kultury, oferta w sferze sportu, to wszystko będzie bardzo wzbogacane. Jest wzbogacane, proszę Państwa. Pamiętajcie, że my budujemy mnóstwo nowych muzeów, instytucji kulturalnych, że budujemy instytucje, które finansują tych, którzy chcą podejmować działalność społeczną. To od kół gospodyń wie-, wiejskich począwszy, a skończywszy na różnego rodzaju stowarzyszeniach czy fundacjach ludzi, którzy kierują się inspiracjami patriotycznymi, inspiracjami religijnymi, inspiracjami związanymi z, no, z tak zwaną tradycją judymowską, czyli krótko mówiąc tym wszystkim, co przedtem nie znajdowało żadnego wsparcia, bo właśnie tylko lewicowa działalność znajdowała wsparcie.
Rękopis troszkę nieczytelny, ale postaram się. Czy Prawo i Sprawiedliwość, rząd polski wprowadzi w życie stanowczy kurs i działanie w relacjach z Unią Europejską, tak jak to zrobiła Hiszpania i jak proponuje nieczytel, nieczytelny dalej.
Saryusz-Wolski, no. Proszę Państwa, otóż ja chcę powiedzieć, że ja z ogromnym szacunkiem odnoszę się do pana posła Saryusza Wolskiego. Naprawdę od bardzo wielu lat, od dziesięcioleci e, zajmuje się Unią Europejską, doskonale się na tych sprawach zna. Od początku jest europosłem. E, był kiedyś po tamtej stronie, ale przeszedł na naszą, wziął na siebie trudny obowiązek, bo było wiadomo, że z tego nic nie wyjdzie, żeby być naszym kandydatem na Przewodniczącego Unii Europejskiej, wtedy, kiedy nie zgadzaliśmy się na Tuska, za drugim razem chodziło o to przedłużenie. Powtarzam, jestem z pełnym szacunkiem. Natomiast jeśli chodzi o te punkty, które on tam określił, to szanowni Państwo, żeby wygrać taką ostrą walkę, no to trzeba kul. To przenośnia może zła, ale no przenośnia, rozumiecie ją Państwo. No a to są niestety, proszę Państwa, raczej kapiszony. Na tym rzecz polega. My, proszę Państwa, naprawdę prowadzimy wobec Unii Europejskiej, to jeszcze nawet od tych czasów, kiedy, kiedy no, premierem byłem ja, przedtem był Marcinkiewicz. Otóż premier Marcinkiewicz politykę taką, że nasi partnerzy z tych mniejszych państw, kiedy myśmy różne rzeczy mówili, to dziwili się, że my nawet w takich rozmowach, właściwie już półprywatnych, w ogóle ośmielamy się takie rzeczy mówić. Bo tam jest takie, jakby można powiedzieć, trzymanie. Prowadzimy politykę twardą, ale jednocześnie prowadzimy politykę realistyczną. No trzeba być, i to jest przecież z Pisma Świętego, i wężem, i lwem, i lwem, i wężem. No krótko mówiąc, my jesteśmy i lwem, jak trzeba, jak trzeba wężem. Ale oczywiście, jaki będzie efekt ostateczny, nie wiemy i na pewno na żadną Unię, która odbierze nam suwerenność, się nie zgodzimy. To po pierwsze trzeba ludzi przekonywać. Naprawdę ten zalew kłamstwa, który spada dzisiaj na Polaków, jest tak wielki, że no, bardzo wielu nie wytrzymuje, w to wierzy. No otwórzcie Państwo T V N, to dzisiejsza Polska to tylko to, no, no, ruina, no, trzy ćwierci do śmierci. No. No tak. Za chwilę w ogóle się zapadnie, przestanie istnieć. No. A my zbiegniemy z majątkiem tutaj zrabowanym, no jak ostatnio usłyszałem od Tuska, pewnie do Izraela. No. <laughs> Więc te bzdury po prostu, no, bzdury do kwadratu sześcianu jeszcze wyżej, no niestety docierają do różnych głów. Argumenty. Trzeba umieć odrzucać te wszystkie oskarżenia, które padają nieustannie, właściwie każdego dnia coś nowego wymyślają. Wczoraj powiedziałem o tym, że młode kobiety no, ścigają się z mężczyznami, jeżeli chodzi o spożywanie alkoholu. No, co jest obiektywnie szkodliwe. I uczciwy polityk, jeżeli taką rzecz wie, a ja to wiem z dobrego źródła, no musi o tym mówić, bo to jest, powtarzam, szkodliwe, no nic Się na to nie poradzi, że pewne czynniki biologiczne powodują, że panie są na alkohol znacznie mniej odporne niż mężczyźni. To nie znaczy, że ja zachęcam mężczyzn, żeby <laughs> nadmiernie pili, chociaż być może jutro T V N już to ogłosi. No. <laughs> No to po prostu szkodzi. To się kończy około dwudziestego piątego roku życia. No nie chcę już mówić dlaczego, bo znów ogłoszą, że ja obrażam młode damy i tak dalej, więc w żadnym razie tego nie powiem, ale te pierwsze lata życia dorosłego no też są niesłychanie ważne i, i trzeba właśnie na to zważać. I powtarzam, z czegoś, co wynikało z, po prostu ze zwykłej uczciwości, no tak trzeba mówić. Polityk ma obowiązek takie rzeczy mówić, robi się kampanię. Już dzisiaj gołym okiem widać, że jeśli będzie tak, że nasi przeciwnicy uznają, iż wybory mogą przegrać, a bardzo prawdopodobnie, że przed wyborami już tak to będzie wyglądało w sondażach, jeżeli tylko zdołamy przejść przez tą zimę, a wszystko na to wskazuje, że zdołamy, nie tylko ta pogoda, bo Bóg nam sprzyja. W tej chwili, w tej chwili przecież mógłby być mróz i śnieg, no to zupełnie normalne. W tej części listopada jest naprawdę pięknie i ciepło. Ale jeżeli tylko zdołamy to przejść, to naprawdę, i to są opinie także naszych przeciwników, niechętnych nam socjologów i politologów, droga do zwycięstwa będzie otwarta.